Dzień dobry. Witam ciebie.
Cześć i czołem. Witamy w naszym mikrosadku, w którym udało się dzisiaj wykonać kawał dobrej roboty. A natomiast ściółkowaliśmy dzisiaj, czyściliśmy, nawoziliśmy kompostem krzaki nasze owocowe. Udało się wczoraj mi policzyć, tak przez przypadek mamy około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu krzaków owocowych na takim skromnym, na takiej skromnej powierzchni tutaj. To nie jest tutaj wszystko. Kilka dokupiliśmy przez weekend i okazało się, że zamiast robić innych rzeczy, inne rzeczy musimy, musimy sadzić i tak dalej. Tak, ale to jest fajna robota. Bardzo przyjemna praca przy ziemi. Udało się dzisiaj poczyścić nasze krzewy. Po, poobrzucaliśmy je kompostem. Obściółkowaliśmy je korą, bo to są agresty. Wszystko lubi kwaśną glebę, taką jaką zapewnia ściółka z kory sosnowej. Agresty czerwone, zielone. Tu mamy jagodę kamczacką, jedną, drugą, trzecią. <clears throat> Mamy tutaj po, poosłaniane to zwykle siatkami plastikowymi, bo jest ogrom zwierząt, które tutaj mają ochotę tutaj oskubać nam to wszystko. Tu mamy naszą dumę z krzewów tam z tamtego roku. Mamy rokitnika męskiego. Fajnie się rozrasta. Czy jest jeden żeński. W tym roku kupiliśmy w jakiejś w Biedronce czy w czymś takiego malucha <clears throat> rokitnika. I wierzymy, że też się jakoś fajnie rozwinie. Jest ponawożony, obściółkowany. Rokitnik to samo zdrowie, no. Ma takie malutkie pomarańczowe owoce. Wykorzystywane są w kosmetyce i do produkcji jakichś dżemów, przetworów, syropów, lekarstw też, suplementów. Zawartość witaminy C jest kilkukrotnie większa niż w porzeczce czarnej, a, a w porzeczce czarnej jest naprawdę duża. Ma ogromne, ogromnie fajne właściwości zdrowotne. Wpływa fajnie na wątrobę i na ogólne zdrowie, na odporność. No jeszcze na razie dużo pożytku z niego nie ma, ale przyjdzie czas, że będziemy korzystać z jego owoców bardzo chętnie i I będzie ich więcej. Udało nam się pościółkować drzewka też nasze owocowe. Poczyścić je troszkę i po jabłonie, grusze, wiśnie. Nie jest tego tutaj dużo. Mamy tutaj ograniczone na razie miejsce, ale, ale staramy się, żeby tu było coraz więcej w przyszłości. To będzie tutaj wielki sad, mam nadzieję. Ale na razie mamy tutaj może dziesięć dwanaście drzewek owocowych na całej, na całym obszarze. No nie jest tego dużo. Więcej mamy krzewów. Tu udało się borówki fajne. Robimy takie kompozycje, żeby było piętrowo po prostu. Wsadziliśmy borówkę taką dosyć dużą i poziomki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że sobie jakoś fajnie poradzą. Tutaj też jest taki zestaw. Te poziomki są od tamtego roku. Mimo że tu jest ogromne słońce i, i praży tutaj od samego rana do samego wieczoru, to daję sobie radę, więc nie przesadzałem ich. Wsadziłem tylko im duże borówki takie, żeby to trochę osłoniło od słońca. Chcemy tutaj zrobić taki leśny ogród, coś na, na kształt leśnego ogrodu, no. Tak jak to w, pięknie funkcjonuje w lesie, żeby to funkcjonowało też u nas, ale to wszystko w przyszłości, no i żeby to... Do tego są potrzebne drzewa, <laughs> drzewa owocowe, żeby to się wszystko rozrosło, a na razie te drzewka nasze to są mizerne. <clears throat> Rosną, ale to jeszcze potrwa lata. Kiedyś to był piękny sad, ale byli właściciele naszego siedliska, od których to odkupiliśmy, wykarczowali to wszystko i zrobili tutaj pole. Piękny sad był, to jest największa strata i szkoda. Piękny sad tu był wszędzie, gdzie, gdzie teraz widzimy krzewy owocowe i drzewa owocowe, a teraz jest, jest pole puste, zasiane jakimś zbożem. No ale odrośnie to wszystko. Co prawda nie w ciągu dwóch lat, ale przyjdzie czas, że tu będzie znowu fajnie. I będzie tu las owocowy, krzewy mniejsze, większe i tutaj są aronie. Też nowy nabytek. Kupiliśmy wczoraj duże, fajne krzaki aronii. Mieliśmy już wcześniej, ale aronii też nigdy za wiele, też jest bogactwo witaminy C. <clears throat> Przepraszam za głos, ale troszkę jestem zachrypnięty i jakiś przeziębiony troszkę. <laughs> Tu mamy porzeczkę czerwoną, jedną wsadziłem. Zobaczymy, czy tu zostanie, czy nie, ale na razie to jest. Aronie są naprawdę fajne. Też świetny materiał na soki, na, na wino chyba nawet z aronii. Ludzie nie doceniają tego owocu, a jest mega wartościowy, jest ogromna ilość witaminy C.
To śliwka chyba. Tutaj jeszcze udało się posadzić kilka borówek. Każda jest z innego typu i z innego roku. Niektóre są, mają już dwa lata i są naprawdę bardzo małe, a niektóre są z tamtego roku. A tu jest nabytek wczorajszy. Duża jakaś borówka, która mam nadzieję będzie wyższa niż ten płotek. Jeszcze są porzeczki. Posadziliśmy je, żeby były pod ręką, bo lubimy porzeczki. Porzeczki są też bardzo wartościowe i mają dużą zawartość witaminy C. Nasze pszczoły sobie tutaj latają bez ustanku. Mają wypas, od kilku dni jest upał. Znaczy upał, no jest ciepło, po prostu powyżej dwudziestu stopni i jest super dla nich. Czują się tutaj jak większość chyba ich się już wykluło. Latają sobie tutaj wszędzie, tu i tam, zbierają pyłek. Za chwilę będą składać tutaj swoje potomstwo w tych rurkach i szykować się do odejścia. Taki cykl. Pszczoły żyją bardzo krótko. Pszczoły murarki zapylające. Tu mają taki świetny <laughs> materiał do dwie duże czereśnie, które zakwitły od wczoraj, można powiedzieć. Wywaliło tak kwiatem na nich, że szaleństwo jest po prostu coś pięknego. Tutaj jest setki owadów, bąków, trzmieli. Wszyscy tutaj mają co robić. Zapylają i pracują. Na dole tu mamy trochę poziomek, hosty. Idziemy tutaj, bo chciałem pokazać jeszcze coś fajnego, co też już tutaj rozwijamy. Cytryńca chińskiego. Też świetna roślina. Mam takie dwie. Można powiedzieć, że specjalnie pod tego cytryńca. No może nie specjalnie, ale, ale w dużym stopniu to wpłynęło, że zrobiłem pergolę taką fajną z wejściem do ogródka, żeby on się mógł tutaj ładnie piąć. Cytryńce chińskie mają to do siebie, że w pierwszym sezonie bardzo słabo rosną i tak wegetują. I tak chyba było też w naszym przypadku. My go mamy od tamtego roku. W tamtym roku tak mizernie, mizernie, ale w tym roku zaczyna już wczesną wiosną fajnie się rozwijać i będzie z niego kawał dobrej rośliny, bo on nie ma jakichś wy-, wybitnych wymagań.
Za to właściwości ma nieziemskie. To jest jeden z adaptogenów takich popularnych w tych czasach. Coś w stylu ashwagandy, żeńszenia i tak dalej. Świetna roślina, jeśli chodzi o sportowców. Ogromna ilość witaminy C i antyutleniaczy, innych witamin. Świetnie regeneruje organizm, układ nerwowy, wątrobę i co tylko się da. Jest to świetne. Ja jestem w ogóle zakręcony na punkcie, biegałem kiedyś długodystansowo i korzystałem z wielu suplementów i teraz sobie tak wymyśliłem, że skoro są warunki, to będę starał się jak najwięcej wyhodować ich u siebie. Tego typu roślin aż adaptogennych, czyli takich, które dopasowują się do osoby przyjmującej i uzupełniają braki w organizmie danego pacjenta, czyli to, czego mu brakuje, wzmacniają, wspierają i uzupełniają. To są genialne rośliny. Naprawdę. No i myślę, że w tym roku ona tutaj wybije porządnie i będzie superancko tutaj sobie pieła. Pieła się będzie tutaj po tej pergoli. <clears throat> Mamy takie dwie. Marzy mi się jeszcze ashwagandha i inne takie, ale one czasem mają większe wymagania, jeśli chodzi o temperaturę zimą. I wypadałoby dla nich zrobić ogród zimowy, a to jeszcze nie jest ten czas. Ale cytryniec mam nadzieję, że się przyjmie i będzie sobie fajnie radził. Tak, no na tyle z tej części ogrodu. Do zobaczenia w małym ogródku.
Hello! Witajcie na naszym mniejszym ogródku. <laughs> Chciałabym Wam pokazać, co dzisiaj yy, ja i Nikodem yy, zrobiliśmy w mniejszym ogródku. Przede wszystkim powyrywaliśmy różne chwaściory. Nikoś się bardzo dzielnie z, z, z tym zmagał. Naprawdę, jestem pełna podziwu, bo robił to cudownie.
Dobry, dobry, dobry.
Następnie sialiśmy i sadziliśmy. I tu. Jeden.
A to tylko ja.
Dzień dobry.
Tak jest oko.
Co tam sadzisz, Nikoś?
Co sadzisz?
Co tam sadzisz?
Buraki?
Tak.
Buraki sadzisz?
Pokaż.
To jest burak, burak.
Buraczki. Może poprowadzę i pokażę.
Pewnie. Dawaj. Dawaj.
Tutaj Nikodem posiał goździki. Goździki są to jedne z moich ulubionych kwiatków, więc chciałam je zawsze mieć w ogródku. Moja prababcia je miała, więc dlatego są też dosyć ważne dla mnie, żeby były w moim ogródku.
Pewnie, no goździki zawsze są fajne. Wszystkie kwiaty są fajne w ogródku, nie?
Wszyscy lubią jakieś róże, tulipanki.
No róże, róże to tu mamy. Tutaj taka szalona róża z Biedronki się pnie jak szalona. Ale to nie jest najważniejszy kwiat.
Do czego dążę? Ja jestem dziwna. Goździki są jedne z, naprawdę z moich ulubionych kwiatków. Drugie to są anturium, ale anturium jak to...
Anturium nie, no anturium to sobie podarujemy.
Dobra. Co zrobiliśmy następnie?
Chyba że będziemy...
Nikoś wysiał również jarmuż. Jarmuż jest rośliną dwuletnią. Nasza już jest, będzie za niedługo dwa lata, więc skończy się.
Jarmuż jest świetny.
Jarmuż za niedługo się ten skończy, dlatego dosialiśmy nowego, żebyśmy mieli ciągle świeży.
Jarmuż... Jarmuż jest odporny na temperaturę, przetrwa całą zimę i można sobie zimą wejść do ogródka, zerwać sobie trochę jarmużu i włożyć sobie go do sałatki. I nie jest z tym żaden problem. Można też, można też iść do Biedronki, kupić sobie paczkę jarmużu, ale, ale jak sobie komuś uda wyhodować, to jest fajne.
Obok jarmużu. No ale... <laughs>
I tu posiałaś nowy jarmuż.
Tak. Tutaj jest nowy jarmuż. Tu. Jarmuż.
Jakiś kolorowy, jakiś taki, czy taki sam zielony?
Nie, to jest ten sam zielony.
Ten sam zielony, okej, okej, okej.
Ta sama odmiana.
Okej.
I obok jarmużu posiałam buraki.
Buraki.
Buraki nie te takie okrągłe, a te takie długie, takie dłuższe te buraki. One są odmianą późną, ale podobno fajnie wyrastają, więc wzięłam, kupiłam, zasiałam wypróbować.
Okej.
Tutaj mamy pory z zeszłego roku. Może nie są okazałe, ale rosną dalej. Teraz tutaj. Tutaj wysialiśmy z Nikosiem rzodkiewki. Dwie nowe odmiany. Jedna odmiana kra-, jakaś krakowska i opolanka.
No, za chwilę wyjdą i będzie i się sprawdzi.
Tutaj mamy Tu już nie wysiany, a wysadzony. Kupiłam sobie do, do wypróbowania por. Takie małe sadzoneczki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Posadziliśmy są.
Tu widzę nowe sadzonki truskawek, obściółkowane słomą.
Tak, uwielbiamy truskawki. Nikoś to jest y, pożeracz truskawek, dlatego kupiłam mu jeszcze więcej truskawek, żeby miał co robić latem. Zbierać truskawki.
Tak.
Y, jest to odmiana,
Truskawki są obściółkowane słomą.
tak. Y, trus-
Są bezpiecznie, są bezpieczniejsze. Nie zrastają tak chwastami i nie trzeba ich tak podlewać. I trochę lepiej rosną. Jeszcze musimy je trochę ponawozić.
Odmianę, którą kupiliśmy, to jest Ostara. Zobaczymy, co to będzie.
Zobaczymy.
Pod płotem posadziłam aksamitkę wysoką, ze względu na to, że przyciąga, one są żółto-pomarańczowe, żółte. Przyciąga dobre owady, takie jak biedroneczki. A biedronki uwielbiają mszyce.
Mszyce. A mszyce uwielbiają nasze warzywa.
Dlatego będziemy działać.
Zwłaszcza, zwłaszcza co? Zwłaszcza bób. Bób, nie?
Bo bardzo, mszyce bardzo lubią strączkowe, lubią jabłka. Tutaj zostały jeszcze nasze stare marchewki, pietruszki, cebulę dosadziłam. Fajnie rośnie, zobaczymy, co z tego będzie. Zeszłoroczna siedmiolatka.
No już idealna do zbierania.
No, <laughs> staramy się regularnie do obiadu zbierać. Wysadzone cebule czerwone i biała cebula snowball. Wyczyściłam pod nowe ziółka, mam w doniczkach. Będziemy sadzić, jak się troszkę cieplej, jeszcze, jeszcze bardziej ciepło zrobi, bo to mam oregano i bazylia, wiadomo, oregano, bazylia uwielbiają ciepło. Pod nogami Piotrka wysiana na nowo melisa. Lubimy melisę.
A lubimy melisę. Lubimy.
Melisa jest super, bo
Melisa jest uspokajająca i jest fajna.
<laughs> tak, no lepiej mieć niż nie mieć.
Lepiej pić melisę niż jarać zioło, no.
Na jesień wysadziłam mnóstwo czosnku. To jest czosnek zimowy, więc będziemy go wcześniej wyrywać, niżeli czosnek jakiś letni czy wiosenny.
A truskawki się bardzo fajnie czują w obecności czosnku.
Tak, czosnek chroni.
Tutaj jest tego, to jest tego czosnku.
Czosnek ma działanie takie ochraniające przed różnymi szkodnikami, dlatego dobrze mieć dookoła ogródka. To jest taki, to jest taki ochroniarz.
Czosnek. Tu jest nasz, tu jest nasz pasaż, gdzie są same truskawki obściółkowane słomą.
O.
Zobaczymy, Nawozimy jeszcze je mączką bazaltową. Trochę kompostu może uda się podrzucić pod to, bo trochę żeśmy zapomnieli.
Tak. No ale zostawiłam na tyle miejsca, że da się ten kompost dać. Tak samo da się też tą mączkę bazaltową fajnie obsypać. No, przypomnę, mączka bazaltowa jest super. Działa <laughs> no, no, grzybobójczo, pleśnio, zapobiega powstawaniu pleśni, dostarcza przede wszystkim, co jest najważniejsze, bardzo dużo mineralnych.
Składników jakichś mineralnych, takich fajnych. No.
Dokładnie siedemdziesiąt dwa składniki mineralne.
Mamy jeszcze kolejne krzewy nasze. To są winogrona, z których będą wspaniałe wina rosły za... rosły. Winogrona to będą rosły, a wina to będą robione za jakiś czas. To jest posadzone.
Znaleźliśmy różne takie gąsiory do pędzenia wina, więc wykorzystamy.
Maliny. Maliny. Maliny to są wszędzie. Maliny to u nas to jest tego pełno.
Tutaj na przykład mogę wspomnieć, w tym miejscu w zeszłym roku sadziłam czosnek. Wyrywałam go, zostały jakieś tam resztki tego czosnku i wyrósł na nowo.
O.
Co jest super sprawą, naprawdę, bo tak samo tutaj. Ten czosnek był wysiewany ze dwa trzy lata temu przez naszą, naszą sąsiadkę. Dalej jest. Misia też lubi malinki.
Ale malinki jeszcze są niedojrzałe. Jeszcze ich nie ma. Tu są kolejne krzewy malin.
Ej.
Tych nawet nie liczyłem.
Ej.
<coughs> Przepraszam za mój kaszel, mój głos, ale to nie od alkoholu, ale przeziębienie jakieś po prostu mnie dopadło i ciężko mi żyć ostatnio. Tu są
Już mówiliśmy.
mar- marchewki i pietruszki.
Marchewki, pietruszki i cebula.
No tyle, no. Tyle z mojego, naszego ogródka.
Będzie się dopiero jeszcze działo.
Będzie się działo, no.
Tutaj jeszcze chciałabym coś wysiać, wysadzić.
To jest wczesna wiosna.
Było pełno ma mięty, <laughs> bo się...
Tak, tu było cały ten kąt, to był zarośnięty miętą. Udało się tego pozbyć.
Pamiętajcie,
Nikt z nas nie pije mięty, bo mięta nie jest jakaś taka fantastyczna. Nie ma jakichś super właściwości. A tu było tyle mięty, jakbyśmy namiętnie pili codziennie miętę. Musieliśmy to wszystko wyrwać, wykorzenić.
mięta jest poniekąd taką byliną, bo mięta bardzo mocno rozrasta się, system korzeniowy się bardzo mocno rozrasta. Jak tego nie przypilnujecie, to pochłonie wszystko.
No właśnie, o mało nam pochłonęło.
Miętę najlepiej posadzić, jak już chcecie w ogródku, to Tak jakby w takiej doniczce,
<laughs> Tak, żeby to nie...
bez dna, żeby się nie rozrastała na boki.
Żeby to nie zdominowało całego ogródka, a nam to zaczęło dominować jedną czwartą ogródka. A my pijemy mięty symbolicznie. Tyle co nic praktycznie.
Miętę to się pije nie wiem z czym.
Yy, z wodą latem, ale to bardzo rzadko. Miętę to jak na, na, na niestrawność jakąś taką. To nie jest. Ja nie, nie ubóstwiam tego zioła po prostu.
I tyle.
I tyle.
Dziękujemy, do zobaczenia następnym razem.